Znasz metodykę Agile Project Management, ale nie rozumiesz, jak wdrożyć skuteczne planowanie i szacowanie zadań? Posiadasz certyfikat Agile Project Management i myślisz o dalszym rozwoju? Chcesz pogłębić wiedzę na temat narzędzi, technik oraz cyklu życia projektu prowadzonego zwinnie? Nazywam się Justyna Broniecka, jestem akredytowanym trenerem Agile Project Management, Agile Business Analyst oraz Change Management w Altkom Akademii. Agile Project Management to wiodąca metodyka z zakresu zarządzania projektami. Tworzy ona środowisko pozwalające na efektywne zarządzanie projektami, w którym zakres projektu może ulegać zmianom. Biorąc udział w szkoleniu, odświeżysz i poszerzysz wiedzę z metodyki Agile Project Management, osiągniesz lepszą kontrolę nad realizowanymi projektami, będziesz w stanie szybciej reagować na zmiany bez ryzyka porażki projektu, kompleksowo przygotujesz się do zdania egzaminu Agile Project Management Practitioner. Dzięki szkoleniu będziesz mieć szansę uzyskać ceniony certyfikat Agile Project Management Practitioner, który potwierdzi Twoje kompetencje w zakresie zwinnego prowadzenia projektów. Pamiętaj, że na szkoleniu konieczne jest posiadanie podręcznika. Do zobaczenia na szkoleniach w Altkom Akademii.